Saudyjski Bank Centralny nadal bada CBDC, ale nie ma decyzji o wdrożeniu. Bank Centralny Arabii Saudyjskiej podkreślił, że nie podjęto jeszcze decyzji o uruchomieniu CBDC. Jednakże w biuletynie z 23 stycznia bank stwierdził, że pracuje nad fazą projektu, który koncentruje się na przypadkach hurtowego użycia CBDC w kraju we współpracy z lokalnymi bankami, jak i firmami z branży fintech. Policja w Barcelonie aresztowała 5 mężczyzn po tym, jak próbowali okraść firmę z branży kryptowalut. Gang był uzbrojony w paralizatory i opaski zaciskowe. Profeska. Górnicy kryptowalut szukają finansowej deski ratunku w walce o bitcoiny. Rosnąca cena kryptowalut zwiększa nadzieję górników na poprawę koniunktury w branży. Według danych Hashrate Index, górniczego serwisu informacyjnego, średni hashrate, czyli moc obliczeniowa skierowana na wydobycie bitcoinów, wzrosła do rekordowego poziomu 280 exhash. Linki do wszystkich artykułów będę dawał w opisach filmów na YouTubie. Dziękuję za subskrybowanie kanału.